Hej czołem, dzisiaj sobie porozmawiamy o, o tym, jak wojsko jest przedstawiane i o rzeczywistości, ponieważ dużo tutaj korespondencji dostaję e-mailowych i poprzez Facebooka, poprzez Messengera z zapytaniami, że chciałbym iść do wojska, bo mam takie a takie kompetencje, jestem informatykiem, jestem chemikiem, jestem gdzieś tam mam doświadczenie, jestem jakimś tam operatorem dronów, mam jakieś pozwolenia i myślę, że jestem patriotą i myślę, że moje umiejętności w wojsku się przydadzą. No i pytania, czy jest sens, czy, czy w takim wieku, czy nie jestem za stary, czy może jak to zrobić i czy warto. No to zaraz sobie na to pytanie odpowiemy, ale na początku drobna reklama, szkolenie praktyczne, weekendowe. Jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam do zapoznania się. Link w opisie pod tym filmem jest do tego szkolenia praktycznego, na które można się zapisać. Termin dwudziestego siódmego dwudziestego dziewiątego października. I jeżeli ktoś ma ochotę sobie postrzelać z różnego typu broni, z broni palnej oczywiście, w bezpiecznym miejscu pod okiem doświadczonego instruktora na strzelnicy i dodatkowo jeszcze zapoznać się z taktyką wojskową, z survivalem, z elementami walki w bliskim kontakcie, walki wręcz, no to serdecznie zapraszam na, na to szkolenie, które organizujemy. Jeszcze jest troszkę czas. Niestety organizujemy, niestety jest liczba osób ograniczona, bo jeżeli chodzi o szkolenia online, no to tutaj może być liczba osób nieograniczona, a jeżeli chodzi o szkolenia praktyczne, to że tak powiem, nie rozerwiemy się, ale kto tam się zdecyduje, no to, to oczywiście zapraszamy. I teraz tak, wracamy, wracając do tematu, po reklamie jedziemy z koksem. To jest, to jest odcinek dla tych, którzy gdzieś tam zastanawiają się, czy iść, czy zobaczyć, bo chcę wykorzystać swoje umiejętności w takiej a takiej dziedzinie, tak? No to <laughs> żołnierze, jeżeli to oglądają, to pewnie już się śmieją, bo wiedzą, jak, jak to się, jak to się kończy. Skierujcie swoje kroki do Wojskowego Centrum Rekrutacji i tam powiecie, mam takie doświadczenie, mam, yy, jestem chemikiem, biologiem, mogę pracować z różnymi tutaj, ratować świat, yy, uskuteczniać, jestem Rambo, nie Rambo, z nożem w zębach mogę biegać, chciałbym skakać, nurkować, jestem nurkiem, mam doświadczenie gdzieś tam, coś tam, różne, różni ludzie różnie, różne doświadczenia mają i chcieliby to wykorzystać właśnie swoje doświadczenie z cywila gdzieś tam, które zdobywali przez ileś tam lat i chcą iść do wojska i jako patrioci gdzieś tam służyć w takiej, takiej, a takiej jednostce. No i coś, co się będzie działo w W C R-ze? No to pierwsze pytanie, czy ma pan kategorię C plus E, prawa jazdy?
No to jak masz, no to pójdziesz na kierowcę C plus E. No bo potrzebują kierowców C plus E. A dlaczego potrzebują kierowców C plus E? Bo każdy, który był w wojsku i miał kategorię C plus E, postanowił zrezygnować z tego wojska, bo stwierdził, że za śmieszne pieniądze nie będzie jeździł w nienormowanym trybie czasu pracy. I wolał iść gdzieś tam do Niemca, czy nawet do Polaka, czy gdzieś do Unii Europejskiej, że tak powiem, i pracować za jakieś rozsądniejsze pieniądze jako kierowca C plus E i nikt mu dupy nie truje. Dlatego wojsko, wojsko potrzebuje kierowców, bo każdy kierowca, który ma C plus E, ucieka z tego wojska, albo nawet nie podchodzi do tego wojska, bo po co ja mam z C plus E biadolić w wojsku za pięć koła miesięcznie, jak mogę sobie y, zarobić dziesięć albo kilkanaście, albo ile tam y, trzeba, nie? Także to jest, to jest taki problem w wojsku, także w W C R jedno z pierwszych pytań to, czy masz kategorię C plus E. Jeżeli masz, to zapraszamy z otwartymi rękami. Jeżeli chcesz być jakimś tam specjalistą, masz jakieś tam umiejętności, no to niestety muszę Cię rozczarować. W C R raczej, raczej yy, zaproponuje jednostkę ogólnowojskową, zmechanizowaną, pancerną, bo tych jednostek potrzeba jak najwięcej, jak najwięcej ludzi trzeba tam ukompletować. No i <laughs> będzie pytanie, no dobra, dobra, no to pójdę, pójdę, ale czy będę mógł się przenieść? I oczywiście padnie odpowiedź, tak, będziesz mógł się przenieść, trochę popracujesz, można napisać wniosek do dowódcy o przeniesienie, jak się zwolnią miejsca, to oczywiście, to oczywiście Cię przyniosą. No na chwilę obecną nie mamy miejsc dla chemików, nie mamy miejsc dla biologów, nie mamy miejsc dla operatorów dronów, nie mamy miejsc dla nurków, ale mamy miejsce dla strzelca piździelca. No i, i pani czy pan w W C R oczywiście zapewni Cię, tak, słuchaj, no w tej chwili nie ma tych miejsc, ale będą. Jak się zwolnią, no to będziesz mógł się przenieść ze strzelca piździelca na nurka, na operatora drona, na Rambo, na Schwarzeneggera, na jakiegoś innego tam specjalistę wysokiej klasy i nie będzie z tym problemu, wystarczy napisać wniosek. No ale życie jest takie, że napiszesz wniosek i ten wniosek będzie odrzucony. No niestety, nawet jak będzie etat, rzeczywiście znajdzie się na takie stanowisko, jakie chcesz, muzyk, pianista, weterynarz, bo to są takie stanowiska w wojsku. I w związku, że są właśnie takie stanowiska w związku w wojsku jak muzyk, jak jakiś tam yy, weterynarz, między innymi też chyba jest takie stanowisko, no to ludzie chcą, załóżmy, realizować swoje zainteresowania na innym stanowisku i szukają tych stanowisk, znajdują te stanowiska, etaty są wolne, ale nie, nikt was nie przeniesie ze zmechu. Bardzo, bardzo trudno, bardzo małe prawdopodobieństwo jest, żeby ktoś kogoś przeniósł ze zmechu. Także jeżeli ktoś chce iść do wojska, to niech, to, to tym filmem odpowiadam na, na te wszystkie zapytania, które idą w moim kierunku, czy, czy Czy będzie dla mnie miejsce z takimi a takimi umiejętnościami? No, teoretycznie będzie, w praktyce wylądujesz na zmechu. Taka jest brutalna prawda, taka jest rzeczywistość i po prostu ja tylko proszę żołnierzy, którzy to oglądają, potwierdźcie w, w komentarzach, że tak właśnie jest. Żeby ci, co chcą iść do wojska i marzy im się jakiś tam etat, yy, obojętnie jaki, muzyka, pianisty, no to potwierdźcie im, że no, na, na zmechu też można grać na harmonice ustnej, siedząc w okopie, na przykład. Także, <laughs> także tak to jest, wygląda. I oczywiście kolejne pytanie, już to roz, rozwiewałem w jednym filmie, czy w wieku tam czterdziestu pięćdziesięciu lat mogę iść do wojska? Tak, możesz iść do wojska w wieku czterdziestu pięćdziesięciu lat, bo wojsko to nie jest, mm, wojsko to nie jest miejsce, gdzie są sam, sami kozacy, sami goście, którzy biegają z nożem w zębach i podnoszą się dwadzieścia razy na drążku i robią fikołki, salta w tył, salta w przód i są wielkimi mistrzami świata. Nie, to nie jest Rambo, to nie jest film, to nie jest film Rambo. W wojsku są starsze panie w mundurach, po pięćdziesiątce czasami, szeregowi. Takich, takich ludzi biorą, małe dziewczynki, małe dziewczynki, które tam jak się obładują cały, całym mandżurem, no to ich ta, ten ciężar ich przytłacza. No ale takie małe dziewczynki też są. Zresztą swoją drogą to śmieszne, nie? Że takie małe dziewczynki przyjmują na niektóre stanowiska, bo ja nie mam nic przeciwko temu, żeby jakaś tam kobieta sobie, czy po pięćdziesiątce, po sześćdziesiątce, o, no może przesadziłem z tą sześćdziesiątką, nie? Ale ja nie mam nic przeciwko temu, żeby kobiety po sześćdziesiątce czy małe dziewczynki służyły w wojsku, no ale na jakichś tam specyficznych stanowiskach, a nie na, <laughs> a nie jako zwykły szeregowy tak zwany strzelec piździelec, no to, bo to się chyba mija. Mija z celem, nie? Bo no jak taka kobieta na przykład ma ewakuować rannego z pola walki, rannego kumpla, który z całym mandżurem będzie ważył ponad sto kilo, a ona waży pięćdziesiąt, plus do tego ma na sobie nawalone ze trzydzieści osiem kilo i ona ledwo chodzi z tym i jeszcze ma gościa ewakuować, który z całym mandżurem waży sto dwadzieścia. Nie da się, nie da się tego przeskoczyć niestety. Ale dlatego mówię, w wojsku jest miejsce dla każdego. Biorą, biorą każdego na każde stanowisko, tam gdzie, gdzie, gdzie mają zapotrzebowanie, wystarczy przejść komisję lekarską. Także tutaj nie ma, nie ma problemu. Są oczywiście też pasi brzuchy wielkie, Wielkie pane pułkowniki z wielkim brzuchem, ale to nikogo nie powinno dziwić w sumie, że tam oficerowie starsi, wiadomo, już mają tam swoje lata, są po czterdziestce, po pięćdziesiątce i są wielkimi pasibrzuchami. Że podoficerowie są wielkimi pasibrzuchami, to też żadna nowość, to zawsze było, ale teraz się pojawiają szeregowi pasibrzuchy, nie? Przeszedł, przeszedł komisję lekarską, wzięli go do wojska, no jak nie zda, nie zda W F u, to przecież go nie wyrzucą, no bo jest zapotrzebowanie na trzystutysięczną armię, także biorą każdego w każdym wieku, wystarczy przejść komisję lekarską, a z tego co wiem, to coraz, coraz łatwiej się przechodzi tą komisję lekarską, także tak to jest. A jeszcze odnośnie tych małych dziewczynek, nie? Słuchajcie, bo tak, w wojsku, do wojska biorą te małe dziewczynki, no i to jest troszkę śmieszne, nie? Jak, jak później taka mała dziewczynka ma z tym całym mandżurem, yy, karabinkiem, amunicją, kamizelką, hełmem, maską i plecakiem chodzić i jakoś działać. No to to jest tro-, troszkę śmieszne, rzeczywiście ta dziewczyna się męczy, ale zobaczcie też w policji. Ostatnio jechałem, nie? Patrzę, kurde, patrol, nie? Patrol stoi, taka dziewczynka, nie? Nie wiem, czy z gimnazjum dopiero wyszła. Czapeczka założona, chudziutka, malutka, nie? Dobrze, że ten yy, była z jakimś gościem, który tam większy był, no to chyba ich tak specjalnie dobierają do tych patro-, patroli, bo jakby te, takie dwie dziewczynki zatrzymały kogoś, to słuchajcie, co by się stało, nie? Okazuje się, że jadę, zatrzymują się, okazuje się, że jestem poszukiwanym, trzeba mnie zgarnąć. No i co, takie dwie dziewczynki co zrobią? Skuj mnie. <laughs> Jakby się uwiesiła na ręce, to bym ją strzepnął, drugą bym strzepnął, no i co? I taki, taki byłby finał w policji, no bo ja nie wierzę, no ja patrzę, aż miło się na to patrzy, fajnie, dziewczynki sobie pracują w mundurach, skuj mnie. <laughs> Uwiesi się na ręce, coś się przyczepiło, won. <laughs> Tak by, tak by to niestety wyglądało. Także tutaj myślę, że sprawę ma-, mamy wyjaśnioną, bo tak jak powiedziałem, nie jestem w stanie odpowiedzieć na, na wszystkie, na całą korespondencję. Jak ktoś chce iść do wojska, to jak najbardziej biorą każdego. Mario chce mieć trzystutysięczną armię, no ale niestety, jeżeli chcesz iść na jakieś konkretne stanowisko, no to, to nie licz na to. Oczywiście tam w iluś procentach może się to, yy, może się to udać, zwłaszcza jak masz znajomości, oczywiście to też to, to się wtedy bardzo możliwe, że się uda. Mo-, jest możliwe oczywiście się przeniesienie w jakimś tam procencie przypadków żołnierze się przenoszą, zwłaszcza jak mają znajomości, no to tak, to się przenoszą z jednego stanowiska na jakieś lepsze. No ale jeżeli jesteś specjalistą w jakiejś dziedzinie, no to nie licz na to, że wojsko z otwartymi rękami od razu cię przyjmie na takie stanowisko, jakie byś chciał. No niestety, takie są realia.
A że w W C R-ze mówią, że tak, tak, można pisać wnioski o przeniesienie, no to tylko ściemka, im się też musi zgadzać w papierach, że tyle przyjęli, tyle zrekrutowali, tabelka w górę, meldunek miesięczny poszedł, meldunek tygodniowy, ile w tygodniu przyjąłeś, ile, ile w miesiącu przyjąłeś ludzi, a dlaczego więcej odeszło, jak przyjęliście? <laughs> Nie wiadomo, ale wiadomo, dlaczego więcej będzie odchodziło, bo idzie październik, miesiąc, miesiąc rzucania kwitem, bo trzy miesiące wypowiedzenia, a tak jak nieraz już wspominałem, wszyscy odchodzą z początkiem, z początkiem roku. Okej. Słuchajcie, dajcie łapę w górę, komentarz taktyczny, udostępnijcie tym, którzy gdzieś się tam wybierają do wojska, żeby wiedzieli, że jakie są rzeczywiście te realia wstąpienia do wojska i to, co mówi pani w W C R-ze, czy tam pan w W C R-ze, jakąś tam ściemkę walą, no to nie do końca, znaczy to jest prawda, to co oni mówią, to jest prawda, bo można się przenieść. Oni wam powiedzą, że można się przenieść i to jest prawda, oni nie kłamią. Tylko jak jest faktycznie w wojsku, no to dostaniesz mundur porwany, dostaniesz buty używane, wezmą cię na obowiązkowe ćwiczenia wojskowe. Będziesz musiał trzy miesiące się męczyć, żeby ci wypłacili yy, kasę za obowiązkowe ćwiczenia wojskowe, rekompensatę za, za utracone zarobki. Tak, dostaniesz te pieniądze. Oni mówią prawdę, tylko będziesz musiał się z nimi bić. Są przypadki, że po sądach się ciągają, żeby wypłacali kasę. Rzecznik Praw Obywatelskich interweniuje. No ale to jest ściemka, nie? Wojsko, wojsko niestety, niestety działa tak, że chcą cię wziąć na ćwiczenia, a, a później ci kasy nie chcą wypłacić. Robią wszystko, żeby tej kasy nie wypłacić. No i długo by, by gadać, ale już odbiegamy od tematu. Słuchajcie, na dzień dzisiejszy to wszystko. Także dzięki, cześć i czołem.